Partnerem wydania jest Centrum Integracji Społecznej FAMA. Szczytno, ulica Marii Skłodowskiej-Curie, 11A.
Dzień dobry. Dzisiaj, korzystając z gościnności Mazurskiej Fali, przeprowadzę wywiad z panią Elżbietą Kasznią, śpiewaczką, instruktorką śpiewu, twórczynią ludową, bibliotekarką, laureatką prestiżowej ogólnopolskiej nagrody imienia Oskara Kolberga. Pani Elżbieto, ostatni pani duży sukces to występ na 58. Ogólnopolskim Festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu, gdzie ze swoją podopieczną Leną Kaczmarczyk zajęła pani pierwsze miejsce w kategorii mistrz-uczeń i drugie miejsce w kategorii solistów. Proszę opowiedzieć coś nam o tym występie. Czy trudne było tutaj, czy trudna rywalizacja, czy jak pani wspomina ten występ?
No jeśli chodzi o Kazimierz, to tam jest trudno, bo to są wszyscy z całej Polski i dobrzy śpiewacy są, naprawdę. I tak zarówno jako i mistrz i uczeń, tak samo i soliści bardzo dobrzy byli w tym roku. Ja byłam już po raz czwarty, tak. Piąty właściwie, bo raz byłam też już jako mistrz i uczeń z Rozalią Kaczmarczyk i teraz drugi raz jako mistrz i uczeń. No w tym roku jeszcze się przygotowywuję do Węgorzewa, być może, że z którąś z uczennic albo z grupką śpiewaczą, zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze. Jeszcze się okaże. Ale w Kazimierzu to jest taki nastrój inny. Tam jest dużo ludzi. Są tylko ci, którzy naprawdę lubią kulturę ludową. A przeróżnie i na ulicach śpiewają, i gdzieś tam w domkach, gdzie mieszkają. No jest bardzo fajnie nastrojowo.
Mhm. Wyczytałam, że tam w tegorocznej edycji wziął udział 600 wykonawców, czyli rozumiem, że to są przeróżne strony Polski, zakątki. Czy macie silną konkurencję, rozumiem, tak?
Tak, tak. I tym bardziej, że no, z warmińsko-mazurskiego dwie solistki byłyśmy.
Obie kurpianki?
Obie kurpianki. I no, ja zajęłam, ona chyba nie zajęła, no ale kiedyś też zajęła ona. Byłyśmy ostatnio też we dwie. Obie zajęłyśmy wtedy.
Mhm.
No, pierwszy raz w Kazimierzu byłam w 95 roku. No to ja jeszcze wtedy 40 lat nie miałam, to byłam jeszcze młoda, ale zajęłam trzecie miejsce pierwszy raz, także No to dla mnie był sukces już wtedy. Ja byłam wtedy jeszcze w tym województwie ostrołęckim byliśmy. Później drugi raz miałam występować, bo w 2007 roku przeszłam eliminację w Węgorzewie i w 2008 miałam występować znów w Kazimierzu. No ale że ani GOK, ani <laughs> nikt nie chciał sponsorować, więc na drugi rok Węgorzewo Muzeum zapłaciło za mnie. No i pojechałam, tam miałam pierwsze miejsce wtedy. No oczywiście bez gratulacji było. <laughs> No tak było, sobie dawałam radę. No. Jeden zespół był tylko promowany i no ja całe życie mieszkam w Rozogach. Śpiewałam od 88 roku, ja śpiewam, czyli 36 lat już w tym roku mija.
Pani się śpiewu uczyła od najbliższej rodziny, tak? Od cioć, od mamy, prawda? Że to były takie spotkania jakieś rodzinne, właśnie w jakich to były okolicznościach?
No rodzinne spotkania to były, ale jak to kiedyś bywało. No takie zakrapiane spotkania były, ale śpiewali, zwłaszcza z ojca strony rodzina, no to śpiewali przy tym, a ja lubiłam słuchać, lubiłam w ogóle muzykę, tylko wtedy kurpiowskie jeszcze mnie nie interesowały w dzieciństwie. I tak z gwary to nawet się pośmiechiwałyśmy. Ja z siostrą młodszą jeździłam do Wolkowych na wakacje. No to gwara, to wiadomo, że stamtąd, bo wszyscy mówili po kurpiowsku. Ale my koncerty tam dawałyśmy z siostrą. Nie za darmo, po 2 złote wstęp był. No i później szłyśmy do sklepu z tymi pieniędzmi, nakupowałyśmy słodyczy, brata ciotecznego przebierałyśmy za Mikołaja i nam paczki dawał. Także ciotki miały wesoło wtedy. A tak naprawdę pierwszy raz to się zainteresowałam, już pracowałam w bibliotece i kiedyś miałyśmy spotkanie w Myszyńcu z koła ze Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich i na dole był konkurs, właśnie pieśni kurpiowskie nie mieli publiczności, więc nas z tego zebrania wzięli. Ja tak słucham, mówię, kurczę, toż ja bym też tak samo zaśpiewała. No i zaczęłam się interesować. Drugi raz byłam na weselu u mojej matki w rodzinnym domu było wesele. No i te kobiety jak usiadły przy tych stołach, jak zaczęły śpiewać, to już nie poszłam ani tańczyć, ani nic, tylko słuchałam, co one śpiewają. No i w bibliotece była płyta, mieliśmy adapter, w tamtych czasach był adapter, więc ja słuchałam tych pieśni, taka duża płyta winylowa jeszcze była. No i lubiłam to i zaczęłam, tak lubiłam, lubiłam, ale no gdzie pójdę śpiewać? Sobie tak, no w domu po cichu, a czasami No te kurpiowskie tak, bo jak w dzieciństwie to myśmy festiwale urządzały na podwórku.
W domu?
Scena była z dachu szopy i festiwal był, jury zrobiliśmy też, no także
Ale to wtedy jeszcze nie były kurpiowskie, czy już były? Nie.
nie, to było jadą wozy kolorowe, no miotła to była gitara, takie koncerty żeśmy robili.
Aha. Mhm. Mhm.
Także muzyką zawsze się interesowałam i z tym, że żałowałam, jak byłam w średniej szkole, że tam nie ma muzyki, tylko jeden rok był chór, później nie było i tak, no ale jak się coś lubi, to zostaje. I później, to było w 88 roku, ja wróciłam już z powrotem, ale już jako księgowa, nie jako kierownik biblioteki, no bo moje miejsce już było zajęte, ja z Ostrołęki wróciłam, 3 lata mieszkałam tam. No to był konkurs w Myszyńcu, no i pani dyrektor przyszła i powiedziała, mówi, a nie mam kogo wysłać do tego Myszyńca, to nie wysyłam, więc zaczęłam pytać, o co chodzi. I ja mówię, kogo to trzeba, czy soliści, czy grupa śpiewacza jakaś, czy co? No i to, i to. To ja mówię, ja przygotuję jednego chłopaczka, takiego Rafała Drężka i sama mogę występować też. No i rano przylatuje do mnie ten Rafałek i mówi, proszę pani, nie jedziemy, bo pani Katarzyny to córka chora. Ja mówię, co my nie wiemy, gdzie Myszyniec, jedziemy, autobusy są. <laughs> I pojechaliśmy, zajęliśmy wtedy dobre miejsca, pierwszy raz, i później do Ostrołęki. No i tak to się zaczęło wtedy.
Mhm.
No i śpiewam do dziś.
Kilka lat temu, może kilkanaście albo kilkadziesiąt bardziej, to pochodzenie kurpiowskie trochę było takie wstydliwe, przynajmniej u niektórych. Nie przyznawali się, no bo trochę sam z tych kurpiów się naśmiewali. Tutaj w Szczytnie był ten słynny napis „Witaj Kurpiu na Mazurach” na dworcu. Ale chyba pani to było obce.
To znaczy tak, w Rozogach większość mieszkańców to Kurpie, z tym, że w szkole nas uczyli pieśni mazurskich, a w przedszkolu pamiętam krakowiaczka, tańczyliśmy w strojach krakowskich. No to było teraz, z punktu widzenia teraz to śmieszne, po prostu śmieszne.
Mhm. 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 No tak, tak.
No.
Ale pani się nie wstydziła tego pochodzenia swojego kurpiowskiego. Czy były takie momenty, że tam było takie sytuacje, że może się było lepiej nie przyznawać?
Nie, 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 u mnie to nie było tak, bo ja może nie zdawałam sobie sprawy, że tak jest akurat. No mieszkałam, gdzie mieszkałam, też było Witaj Kurpiu na Mazurach, no chociaż się urodziłam w Rozogach, ale rodzice z Kurpi, <laughs> oboje z Krysiaków.
Mhm. Mhm.
Więc no czego się wstydzić pochodzenia?
Mhm.
To zaszczyt raczej. No teraz jak się patrzy w tamtych latach, no nie było możliwości, bo była sytuacja, jaka była. No, ale było nieźle w sumie.
Pani uczy młodych, przekazuje tę tradycję młodym ludziom. Czy łatwo jest ich namówić, zainteresować tą kulturą kurpiowską, folklorem?
To zależy. Chłopaków gorzej jest. Miałam jednego chłopca, nie, kilku miałam nawet, dobrych. Zwłaszcza Emil Ruszczyk. On zajmował dobre miejsce, on miał głos dobry. Teraz chyba w Szczytnie mieszka, także nie, no trochę. No ostatnio właśnie w Rozogach to wszystkie dzieci chciały solistami być.
Mhm.
Więc w grupie tej małej dziecięcej dwie osoby zostały, nie było, no bo soliści. Z tej starszej troszeczkę grupie, która w sumie dopiero jeden występ miała, ale też ten gra na skrzypcach, ten drugi na harmonii, trzecia śpiewa solo, więc też ich mało zostało. Nie była to dobra grupa, no ale śpiewali. A jeżeli wszystkich pozbierać do kupy, to naprawdę dobra grupa byłaby. Tylko, nie wiem, spróbuję jeszcze uczyć sama u siebie w domu, nie wiem. <laughs>
No, chciałam też nawiązać, Pani Elżbieto, do tych Pani wypowiedzi ostatnich dotyczących właśnie sytuacji w Gminnym Ośrodku Kultury, bo przez te ostatnie lata Pani uczyła w ramach GOK-u dzieci, tak? Prowadziła te zajęcia. No i teraz Pani te ostatnie wypowiedzi, że odchodzi Pani z Gminnego Ośrodka Kultury, no wydaje się, że to jest dla gminy duża strata.
Może dla niektórych nie, niektórzy się cieszą z tego, co wiem. <laughs> No myślą, że się wybiją.
Aż tak?
No mieli zawsze szansę, bo zawsze jest szansa. Jeżeli się coś dobrze robi, to jest szansa zawsze. I po prostu pierwszy raz jak... Ja nie znałam pani Karoliny w ogóle. Ja przyszłam do GOK-u, bo chciałam zapytać o Węgorzewo, że może ktoś jedzie, to może, no nie wiem. Tak zaczęłyśmy rozmawiać i mówię, bym kogoś wyuczyła, tylko musiała poszukać kogoś. No i tak się zaczęło właśnie. Znalazła mi Marzena akurat tą Rozalię, zaczęłam ją ćwiczyć, ona tak dobrze kopiowała, z tym, że teraz już jest w Olsztynie w szkole, no i nie ma czasu chyba na takie rzeczy. Ale znalazłam jeszcze innych uczniów dobrych. No i się tak zaczęło. Pani Karolina napisała projekt, gdzie uczyłam pieśni leśnych. Się zbieraliśmy tak, parę osób było, później dochodzili, dochodzili, dochodzili. No i uzbieraliśmy, jest to grupa około 30 osób, to jest dużo.
I to w jakim wieku? Czy to tylko młodzież, czy też...
Nie, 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 to już dorośli są.
Aha.
A dzieci to też druga sprawa.
Mhm.
Dzieci wszystkich to jest też około 20.
Może, no.
No to jak na Rozogi wydaje się, że bardzo dużo.
Tak, tylko nie wiem, jak to teraz będzie.
Mhm. No ale czy na przykład po tych pani zapowiedziach wójt spotkał się z panią, zaprosił panią do siebie, prosił, żeby pani zmieniła zdanie?
No. Po wypowiedziach nie. Ja wcześniej byłam u wójta, ja mówiłam, że po prostu jak pani Karolina przyszła, to dopiero można było coś zrobić, bo przecież było tylu dyrektorów. I jakoś, no ja 20 lat nie śpiewałam w Rozogach.
Ale dlaczego? Bo to się wydaje no, coś takiego nienaturalnego.
No.
Pani pochodząca z Rozóg, tak utytułowana, tak znana, można powiedzieć, w tym świecie tych miłośników kultury ludowej, nagradzana wielokrotnie i w swoim rodzinnym gnieździe, można powiedzieć.
No chcieli siebie promować, no to co ja będę im przeszkadzać.
Ale to była wina władz, wójtów, klimatu, jakiegoś ośrodku kultury.
Nie wiem, no trudno mi powiedzieć, bo jeżeli na przykład wójt kiedyś powiedział, że na terenie gminy to się nie bierze pieniędzy, a ja nie śpiewałam, no to ja nie wiem za co. Kwiaty robiłam w szkołach za darmo, no ale doszłam, że jednak to śpiewanie chodziło, gdzie mnie nikt nawet nie proponował. Także ja nie wiem, jak to w ogóle jest.
Mhm. Ale pani za te zajęcia w GOK-u dostawała jakieś wynagrodzenie teraz?
Ja nie... Teraz tak, ale w tej chwili to już nie, ale za darmo <laughs> robię ostatnio, tak.
Mhm.
Z tym, że bo do Węgorzewa jeszcze bym chciała przygotować, a później, no nie wiem, ja na jakiś czas jadę do córki, później na turniej muzyków prawdziwych do Szczecina, a później zobaczę, jeżeli będą chętni, ja chętnie za darmo w domu mogę uczyć też.
Nie myśli pani, że może przyjdzie dyrektor drugi, który będzie kontynuował to, co pani Karolina rozpoczęła i może ta współpraca by się wam dobrze układała jednak?
Myślę, że nie będą chcieli kontynuować. Z dawnych lat wiem to i po prostu teraz jestem taka, że myślę, że nie.
Mhm.
No.
Mhm. Ale może warto dać szansę chociaż.
Nie wiem, czy warto, bo każdy siebie chce promować. No ja się nie dziwię, ale można.
Mhm. Mhm.
Przecież kiedyś pani Karolina nawet proponowała zespołowi Kurpie z Rozóg, no, kierownikowi, żeby przyszedł, że razem może coś zrobimy.
Mhm.
No ale nie było odezwu, no to więc jakim cudem wtedy prosić kogoś?
Mhm.
Robiliśmy, co mogliśmy. Uczyłam babskie olekanie też, ale teraz już przestałam ich uczyć. No, z zespołem miałam w tym tygodniu próbę. A jak będzie, czy dojdzie do wyjazdu do Węgorzewa, nawet nie wiem, bo jest tam różnie.
Mhm.
Trudno mi powiedzieć. Ja w politykę nie chcę wchodzić, bo to nie moja sprawa. Ja się na politycznych rzeczach nie znam, ale widzę, jak to się rozwijało kiedyś, a jak teraz. To nawet nie ma porównania, żeby to No jeżeli teraz Gmina Ośrodek Kultury tętnił życiem, były różne kółka zainteresowań i ja uczyłam tak dwie grupy dzieci, Babskie Olekanie i zespół, którym ja występuję. Więc cztery i jeszcze solistów. Także ja nie patrzyłam na to, że ja mam 4 godziny tygodniowo czy ileś, tylko tyle, ile trzeba, bo czasami było czy się spotkać 2 razy w tygodniu z każdym zespołem, z każdym solistą. No, sama jestem, no <laughs> to nikt mnie nie goni, żebym ja była w domu czy coś takiego. Więc miałam czas i na zawołanie po prostu byłam.
Mhm. Ale rozumiem, że jeszcze cały czas jakieś zajęcia pani prowadzi.
No.
Mówi pani o tych przygotowaniach do Węgorzewa.
No tak, tak.
Mhm. Mhm.
I zostało nam ile? 6 czy ileś osób może jechać do Węgorzewa. Ja muszę jechać też jako laureat z Kazimierza i z tą dziewczynką też. No i jeszcze mam jedną osobę jako mistrz uczeń i grupkę właśnie jako mistrz uczeń.
Mhm.
No i sama w grupie śpiewaczej śpiewam.
Mhm. Mhm.
No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale jest coś takiego, że pani dopuszcza taką myśl, że wydarzy się coś takiego, że jednak pani zmieni tą decyzję.
No i ja powiedziałam, jak pani Karolina będzie, to ja będę śpiewać, bo z nią się naprawdę dobrze współpracuje. A tutaj, no nie wiem, no przecież całe życie mieszkam w Rozogach. Cały czas byłam.
Mhm. I dopiero za pani Karoliny ten GOK zaczął, że tak powiem, z pani korzystać, z pani talentu czerpać.
No. No jeszcze wcześniej, jak była Jadwiga Kowalczyk, to trochę tam w Kazimierzu byliśmy wtedy, jeszcze w Ostrowie, oj dawno, 80., oj nie, 90.
Ale to były jakie lata? Aha. Mhm.
lata. Także to było wtedy, a później no jakoś,
Jak pani myśli, czym to mogło być spowodowane? Czy to jakieś były osobiste animozje, jakieś ambicje? No bo się wydaje, że mając kogoś takiego jak pani, to trzeba to wykorzystać.
no ja właśnie też tego nie rozumiem, ale jeżeli nikt mi nie mówi przez prawie 20 lat, żebym śpiewała, no to w Rozogach. No czasami w szkole o Zbyszek Kudrzycki mi prosił, żebym w szkole na jakiejś uroczystości zaśpiewała. A tak to jeździłam, gdzie się dało. Śpiewałam w orkiestrze, gdzie było kilkanaście harmonii pedałowych, ja śpiewałam im w Lelisie. No gdzie chcieli, to tam jechałam i śpiewałam.
Mhm.
No, to z kwiatami jeździłam.
No mówi pani, że się nie zajmuje polityką, ale jednak z pani tych wpisów różnych wynika w mediach społecznościowych, że ta polityka nowego wójta no niekoniecznie pani odpowiada, że tutaj otoczył się może jakimiś niewłaściwymi ludźmi.
Nie wiem, bo w sumie przyszedł nowy wójt. No dobra, niechby przyszedł.
To jest wasz chłopak, od was.
No, niechby przyszedł, no ale, no bo ludzie go wybrali, owszem, no ale w sumie, no tu w kulturze rewolucja się zrobiła, no to nie wiem.
Mhm.
A Nie wiem, trudno mi powiedzieć, jak to będzie, ale straciłam jakoś chęci.
Mhm. Ja rozumiem, że pani jedyny warunek to jest pozostawienie pani Karoliny, no ale z drugiej strony wójt przekonuje, że pani Karolina nie była jakoś naciskana czy zmuszana, tylko sama złożyła rezygnację, może ma inne plany na siebie.
Złożyła rezygnację. Do mnie mówiła, że psychicznie nie da rady.
Mhm.
Nie wiem, jak było, bo ja nie byłam przy tych rozmowach jej, ale widać było, że jej ciężko jest. Nie wytrzyma dalej.
Mhm.
Ja chyba też bym nie wytrzymała.
Mhm.
Dlatego nigdy nie prosiłam nikogo, tylko robiłam to, co lubiłam.
Mhm. A czy radni na przykład z panią rozmawiali, zaprosili panią na posiedzenie jakiejś komisji kultury, żeby panią przekonać, żeby pani no może zmieniła zdanie?
No. Nie.
Mhm.
Nie, ja wcześniej byłam z wójtem, rozmawiałam przed tymi wszystkimi artykułami i ja powiedziałam, że no, bo tak naprawdę to co z tego, że był dyrektor? O 4:00 było już zamknięte i nic się nie działo, po prostu nic. No był jeden zespół, który wszędzie występował, nikt poza tym. Drugi Babskie Olekanie czasami gdzieś tam pojechali i to bardzo rzadko, no i tyle było.
Mhm.
No a ja sobie jeździłam na konkursy różne.
Sama. Pani jakby obok funkcjonowała tego nurtu.
No sama, no, na własną rękę oczywiście. Tak samo jak właśnie do tego Kazimierza w tym w 2009 roku wreszcie pojechałam, bo muzeum opłaciło mi.
Mhm. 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 Mhm.
No.
Muzeum w Olsztynie?
W Węgorzewie.
W Węgorzewie.
No.
Mhm. Mhm.
No i zawieźli mnie, przywieźli. Tylko tyle, że musiałam do Łomży jechać, poczekać na autokar. Z powrotem mnie przywieźli do domu samego, no bo nie było możliwości w nocy czymś tam wrócić.
No pani jest doskonałą ambasadorką nie tylko gminy Rozogi, nie tylko powiatu szczycieńskiego, nie tylko Kurpiowszczyzny, ale śmiało można powiedzieć, że też Warmii i Mazur. I wydawałoby się, że w tym pani mateczniku powinna być pani <laughs> jakoś, nie chcę powiedzieć, jakoś noszona na rękach, ale no w jakiś sposób doceniana.
Nie, nie, no bez przesady. To znaczy aż tak to nie chcę, żeby tam nie wiadomo co, tylko po prostu, żeby na przykład i teraz, no fajnie, ja nawet do wójta rozmawiałam z nim, mówię, no fajnie, bo tak zespół ten tańczy, tu śpiewają, tu tego, żeby była współpraca, ale jeżeli się nie da współpracy, jeżeli wejdzie ktoś z zespołu i nawet dzień dobry nie powie, no to chyba jest nie tak.
Mhm.
No, to mi się już to nie podoba, przecież wszyscy chodzą do kościoła i każdy może się odezwać. Mało tego, jeżeli ktoś mi ubliża na Facebooku, to ja też nie mogę tak inaczej robić.
Mhm.
No dobrze, smutne te są wnioski z tej rozmowy trochę naszej, że tak się dzieje, że jednak pani twardo przy tym swoim stanowisku tkwi.
No na turniej jadę już na własną rękę. No.
No właśnie.
Dla siebie.
Ale mamy nadzieję, że panią nie raz będziemy mogli posłuchać tutaj, czy w Rozogach, czy...
W Rozogach to wątpię, czy mnie kiedykolwiek zaproszą.
<laughs>
Także
To w tym momencie apelujemy do władz gminy Rozogi, aby poszukały jakiegoś rozwiązania, żeby nie tracić takiego skarbu, jakim jest pani Elżbieta, żeby się dogadać, żeby znaleźć jakąś płaszczyznę porozumienia, bo jest to naprawdę nasz wielki, wielki skarb i trzeba o niego dbać. I dziękuję za rozmowę.
dziękuję. A kiedy ja wyjdę na harciańskie pole, usłyszy matula wyrzekanie moje. Usłyszy matula wyrzekanie moje. A kto tam wyrzeka na harciańskim polu, pewnie ma córusia, idzie ni do domu. Pewnie ma córusia, idzie ni do domu.